I witamy w trzeciej rundzie turnieju botów. Jak zawsze jest ze mną Matiasik.
Serdecznie.
I tym razem mam nadzieję, że dźwięk będzie już lepszy, bo w pierwszej rundzie, w pierwszych dwóch rundach właściwie, które nagraliśmy jednym ciągiem, no to mnie było trochę słabo słychać. Teraz mam nadzieję, że będzie lepiej.
Za to mnie będzie gorzej słychać i jest mi z tego powodu bardzo smutno.
No cóż,
Nie będę mógł przekrzyczeć Kornela na jego nagraniach.
jest jak jest. No więc w pierwszej rundzie wylosowali się Szczur versus Szeryf, czyli dwa boty, które mają po 0 punktów. Zaczynamy.
Jest w pojedynku trzeciej rundy.
Słucham?
W pierwszym pojedynku trzeciej rundy.
Tak, w pierwszym pojedynku trzeciej.
Trzecia runda, pierwszy pojedynek.
Tak. W pierwszym pojedynku trzeciej rundy. Dwa boty, które mają po 0 punktów.
Ulubiony bot Kornela, Szeryf.
<laughs> Tak. Szeryf, którego ja uznaję jako jednego z silniejszych botów, ma 0 punktów. No ale myślę,
Być może wreszcie coś wygra.
że ze Szczurem to już mu się uda, no. Come on.
Ale powiem wam tajemnicy, przejrzałem już pojedynki trzeciej rundy, już wszystko jest wylosowane i jest kilka ciekawych pojedynków, które mogą przynieść bardzo niespodziewane rozstrzygnięcie i których się bardzo mogę doczekać, więc zostańcie dalej z nami.
No.
Pierwszy pojedynek to jest oczywiście Szeryf kontra Szczur. Tutaj zbyt wielu niespodzianek się, no niespodzianek nigdy się nie można spodziewać, ale tu raczej większych zaskoczeń nie będzie. Szeryf po prostu nie posiada wystarczającej siły, żeby się jakimkolwiek atakiem z Szeryfa przebić, a Szeryf w końcu wyprowadzi jakiś atak, który bije się przez Szczura, więc myślę, że tutaj kwestia czasu.
No cóż. Szczur nie robi kuszników, także ci lekko opancerzeni pałkarze i kusznicy myślę, że będą mieli tutaj zdecydowaną przewagę.
Ja myślę, że generalnie cokolwiek ma przewagę nad Szczurem. Jest jeden bot, który mogę podejrzewać o przegranie ze Szczurem, ale jeszcze w tej chwili nie powiem. Nie pamiętam, czy on już w ogóle nie walczy, ale na razie nie będę mówić, jeśli dojdzie do takiego pojedynku. No Szczur jest zdecydowanym faworytem, jeśli chodzi o zajęcie ostatniego miejsca i tutaj myślę, że nie ma żadnych wątpliwości. Nikt się nawet nie zbliża.
Pytanie, kto będzie przedostatni? I czy Szczurowi uda się w ogóle z kimś wygrać?
To są bardzo dobre pytania. Myślę, że odpowiedź na drugie pytanie jest negatywna. Myślę, że z nikim nie uda mu się wygrać, ale kto będzie przedostatni? No tutaj już zdania są podzielone. Na pewno jak na razie mamy trzy boty, które są w czołówce do zajęcia ostatniego miejsca. To są trzy boty, które poza Szczurem jeszcze nie zdobyły żadnego punktu. Jeden jest Szeryf, ale jak widzimy, Szeryf już zniszczył Szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak. Ehe.
No i tyle.
Pojedynek.
Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Tak właśnie powinno być. Tak właśnie powinno być. Zgadzam się z tobą, Szczurku. Oczywiście kolejna porażka szczura. Raczej nie ma tutaj nic nowego do powiedzenia.
No myślę, że każdy, kto chociaż raz zagrał w twierdzy, spodziewał się, że szczur nie wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku. No cóż, także pierwszy pojedynek za nami i widzimy się w kolejnych.